Dzisiaj omówimy pieniądze w pigułce. Dla wielu osób stanowią podstawowy życiowy cel, inni uznają je za dodatek czy jedynie jako środek do osiągnięcia celu. Natomiast wszyscy są uzależnieni od ich posiadania. Pieniądze, bo o nich mowa, działają na wyobraźnię każdego. Jaka jest ich historia? Kiedy powstał pierwszy banknot? Jaki jest największy występujący nominał? W dwa tysiące jedenastym roku mennica australijska wybiła monetę, która zawierała tonę czystego złota o nominale miliona dolarów. Jednak w dniu premiery monety tona złota była warta około pięćdziesiąt trzy razy więcej. Trzy tysiące lat temu po raz pierwszy sfałszowano pieniądze. Osobą, która jako pierwsza się tego dopuściła, był Polikrates, który samodzielnie podrabiał monety wybite ze złota. Za ich pomocą spłacił dług Spartanom. Został zamordowany. W latach siedemdziesiątych Polska wydrukowała pieniądze na wypadek wojny. Produkcja nominałów od jednego do dwóch tysięcy była tajemnicą. Dopiero w dwa tysiące szesnastym roku znaleziono skrzynie, w których je przechowywano. Który kraj wydaje najwięcej pieniędzy na podróże? To Chiny. Tylko w dwa tysiące trzynastym roku obywatele Chin przeznaczyli na ten cel sto dwadzieścia osiem miliarda dolarów. Na drugim miejscu w rankingu znalazły się Stany Zjednoczone z wydatkami o wartości osiemdziesięciu sześciu i dwóch dziesiątych miliarda dolara amerykańskiego, natomiast trzecie miejsce przypadło dla Niemców, którzy na podróże przeznaczyli osiemdziesiąt pięć miliardów dolarów. Pierwsze pieniądze papierowe pojawiły się około tysiąca lat temu w Chinach, natomiast pierwsze europejskie pieniądze papierowe wydano w tysiąc sześćset sześćdziesiątym pierwszym roku w Szwecji. Pierwsza złotówka złożona ze stu groszy pojawiła się dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Najstarszą walutą na świecie jest funt szterling, który po raz pierwszy został wybity pod koniec piętnastego wieku. Waluta euro zaczęła funkcjonować pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, ale to dopiero w dwa tysiące drugim roku wprowadzono do obiegu banknoty i monety euro. Czy wiesz, że z udziałem dolara amerykańskiego przeprowadzanych jest osiemdziesiąt dziewięć procent transakcji na światowych rynkach walutowych jak Forex, a z udziałem euro trzydzieści siedem procent transakcji? Próżno w tym zestawieniu szukać polskiej waluty, która znajduje się daleko za czołówką najlepszych walut dla inwestorów. W dwa tysiące trzynastym roku za najpiękniejszą walutę uznano ukraińską hrywnę, jest ona również uznawana za najtrwalszą i najsolidniej wykonaną. Największym banknotem, który został dopuszczony do obiegu, jest sto tysięcy peso filipińskich. Ma on ponad trzydzieści pięć centymetrów długości i dwadzieścia centymetrów szerokości. Natomiast najmniejszym banknotem dopuszczonym do obiegu jest dziesięć bani rumuńskich.
Mają one niespełna cztery centymetry długości i trzy centymetry szerokości. Czy wiesz, że pieniądze nie są zrobione tylko z papieru? Surowcami, które są wykorzystywane do ich produkcji, są między innymi plastik oraz polimer. Co ciekawe, do produkcji dolara amerykańskiego wykorzystuje się również bawełnę. Obywatele Luksemburga są najbardziej oszczędnym społeczeństwem, aż osiemdziesiąt dziewięć procent osób deklaruje, że posiada oszczędności. Ranking zamyka Rumunia, w której tylko pięćdziesiąt jeden procent społeczeństwa deklaruje, że regularnie odkłada pieniądze na czarną godzinę. Podsumowując, nie masz siana, dzwoń do bociana.